Emciu, gdzie jedziemy? Emciu, jedziemy buju buju?
Ciebie baby?
Biju biju, jedziemy. Emciu, Emciu, kocham cię. Kocham cię, grubas. Emciu, gdzie jest buju buju? Gdzie jest buju buju? Tam.
Yeah,
Jest. Jest. Emcia lubi swój plac zabaw? Czyli to jest twoje jajo, tak? Em, Emcia krzyczy, że jajo znaczy, że chce buju buju, tak? Emciu, okej?
还可以这
Okej, okay, idziemy. Emcia jedzie na buju buju. Gdzie jedziesz, Emcia? Buju buju? Zaparkuj ładnie. Czekaj. Wysiadaj. Zostaw picie. Picie w samochodziku zostaw. Emma, picie w samochodziku. Hop. Szybciutko. Szybciutko. No idź, Emciu. Idź, boju, boju. No, Emeczko. Uwaga. Piękna Emeczka. Na razie to jest ładny zjazd. Później będziesz kombinować, co?
也有，这些也有，呃，
Boju, boju. Pięknie, Emeczko. Brawo. Co, Emciu, sprawdzasz, czy są pająki i muchy, tak? Coś jest, tak? Gdzie? Gdzie, Emciu? Gdzie? Gdzie jest pająk?
我帅屁，
Jest fly!
帅都都帅，
Gdzie? Użyć ręki ojca. <laughs> Tak.
嗯，嗯，
Sio, sio. Już nic nie ma. Już nic nie ma. Emciu, ale na to to ty chyba jeszcze jesteś za malutka, żeby wejść, co?
嗯，
Dlatego tatuś cię podsadzi. Chwileczkę. O.
I Emcia jakoś na górę wlazła.
Jajo. Jajo jest.
Tak.
Jajo.
Boju, boju.
Jajo jest.
Boju, boju. No jedziemy. Brawo. No i gdzie lecimy, Emcia? Gdzie lecimy? Na pewno chcesz na to wejść? Na pewno? Emciu, bo ty tu zawsze sekundkę siedzisz. No dobrze, już cię wkładamy.
Teraz?
Już chcesz wyjść? Już, Emciu? Już się pohuśtałaś?
Iś?
Lecimy dalej. No jak będzie, muszka? Trzeba to rozkręcić, co? Uważaj. Careful, Emma.
Ups.
Emma, careful. Rozumiem, że robaczka widzisz? <laughs> Tak. Zaraz, co to planuje? Tatuś. Tata, proszę powiedz. No. No, wsiadam z tobą. No, chodź. Nie. Dobrze, o co chodzi? Aha, dobra. No, uwaga. Dobra, trzeba ci to było rozkręcić. Przynajmniej się jakoś rozumiemy. Brawo, Emcia. Okej, zapamiętać. Paniczny ryk siedem połączony z łzawieniem oznacza: tato, pchnij bucikiem karuzelę. Zapamiętać. Nagrało się, okej, jest. Emciu, okej. Okay. Mocniej. Aha, dobra. Oj. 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 Oj.
Weź.
Emcia karuzelki lubi. Emciu, za jakieś dziesięć lat pojedziemy do Alton Towers, ok?
Okej.
Dobra. Ty jeszcze nie wiesz, na co się zgodziłaś, ale okej. Okay. Podejrzewam, że będziesz tam dłużej niż tatuś. <laughs> Tak.
Okay. Weź.
Tak. Jeszcze?
No, gdzie teraz, Emciu? Gdzie teraz? Emciu? No to gonimy za Emcia. Jest moja muszka. Cześć, Emcia. Cześć. Cześć, piękna Emciu. Jak dzisiaj będziesz zjeżdżać? Jeszcze normalnie, czy już się znudziło? Jeszcze normalnie, tak? Uwaga. Opa. Łapać to midło. Łapać. Łapać. Sprawdź, czy nie ma pająków i much. Emcia, fly. No, przyjrzyj się dokładnie. Oj, chyba nie ma, co? Jakimś cudem Emcia weszła na górę. I jedzie grubasek. No i gdzie teraz? Boju, boju, jedną sekundkę. Już chcesz wyjść? Powiedz, chcę wyjść.
Jest, jest.
Okej. Tata, proszę, chcę wyjść.
Da, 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 proszę.
No dobra. <laughs> Obejrzyj, czy nie ma owadów.
Oj.
No.
A.
Paniczny ryk połączony z łzawieniem oznacza: tata, użyj buta. No, wsiadaj, wsiadaj. No i teraz będzie radość, tak? Tak, Emciu?
Tak,
No, tak, Emciu, dobrze. Ach, to dobrze, że umiemy się porozumieć, Emma.
jajo, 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 yeah, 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 no, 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 yes, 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 yes,
Bojo, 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 bojo. Emciu, z tym śpiewaniem to może tak nie do końca. Wiesz, Emciu, Emciu, bo są ludzie, co nie powinni nigdy śpiewać. I tak myślę, córeczka do tego grona należy.
jajo.
Jajo to znaczy co, ta zjeżdżalnia, tak? Aha, tak. Emciu, opalisz się dzisiaj troszeczkę, czy nie bardzo?
Yes, jajo.
Aha. Mhm. Szybciej, tak?
Ah!
Gruby sportowiec ekstremalny.
Emciu, o śpiewaniu rozmawialiśmy dwie minuty temu. Mhm. Aha. Mhm. Schabuszku? Emciu, idź na zjeżdżalnię. Idź na zjeżdżalnię.
Nie.
Nie? Chcesz bojo bojo? Szybciej. Maleńki kaskader, jak nic. Co, puścić się bez trzymanki, tak? <laughs> Oj, grubilku. Tak pasuje, tak? Patrzaj.
Uważaj. Uważaj.
Chodź na zjeżdżalnię, Emcia, chodź.
Nie.
Nie? No to nie.
Da, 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 da.